Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Ja dzisiaj siedzę na Katowicach, bo było dzisiaj takich dużo spraw papierowych do ogarnięcia. Powiem Wam, że tak mam taką myśl w głowie, że ja jestem w ogóle chyba takim przykładem człowieka, do którego pasuje stwierdzenie, że jak boli, to wie, że żyje. Naprawdę. Słuchajcie, ja nie wiem, po prostu jak mnie urok, to sraczka, teraz mnie brzuch boli. Nie wiadomo, z czego mnie ten brzuch boli, po prostu taki czuję, nie, no po prostu nie, wy tego nie chcecie słuchać, ja nie chcę o tym gadać, ale jednak powiedziałam. <laughs> Nieważne. Wiem, że żyję. No, nienawidzę, powiem Wam, jak mnie coś boli, bo muszę, wiecie, mega nad sobą pracować, żeby tego nie łączyć, wiecie z czym, a w ogóle mam kontrolę. I po prostu, nie wiem, czy Wam też wspominałam o tym, że dostałam termin kontroli dzień przed urodzinami mojego Dawida, także naprawdę tak się cieszę, po prostu tak się cieszę.
No, halo.
Halo Justynko, powiedz mi, czy ten pan, co miał przyjść nam po tego szyby poodklejać tych naklejek był?
Nie.
Nie było dzisiaj...
Okłamał cię.
Nie było serio pana dzisiaj?
Nie, ja tu byłam już za 15 dziewiąta, bo myślałam, że zaś będą korki, a było pusto i no siedzę cały czas, nie?
Nie no. Po prostu, ale a tak się zarzekał, tak obiecywał, że przyjdzie, że w ogóle nie, po prostu, dobra.
No. No, a to są oszusty.
Teraz mi jest przykro.
Przecież wiesz. No.
Teraz mi jest przykro. Jeszcze kurde, paciulok ze mnie, jeszcze mu 100 zł dałam.
No.
Najpierw 50, a potem 50 jeszcze, bo on mi odda albo co. Dobra.
No, to on ci odda na pewno. <laughs> No, on ci odda, Sylwia.
Już mi...
W takie rzeczy wierzysz.
Jezus, no ale on... No. Ja już nie będę.
No, wiesz jak to ten, no. Nie wiadomo na co on se to tam przeznaczył, ale wiesz, on pewnie może i poszedł w tango, a może nie, to wiesz, go teraz nie będzie, a przyjdzie zaś za miesiąc, dwa, bo pomyśli, że zapomniałaś, albo do mnie przyjdzie.
O nie, mnie to teraz zraniło.
Wiesz o co chodzi?
Mnie to tak zraniło, że po prostu... Ale myślałam, że przyjdzie, ale serio po prostu byłam przekonana, że przyjdzie.
No, bo...
Naprawdę, bym sobie ta głowę obciąć. Taki był, wiesz, dla mnie. A dobra, nieważne już, przykro mi.
Nie, no mówię ci, nie było go, był tylko kurier do Moniki, ale...
Historia, słuchajcie, jest taka, krótko Wam opowiem, że wczoraj był taki starszy pan, już na Instagramie też to gadałam, który prosił mnie o jedzenie, ja mu dałam 50 zł, potem się cofnął, pytał się, czy mu naładuję kartę, ja powiedziałam, że nie, a potem jeszcze przyszedł znowu, że może jeszcze dam mu 50 zł, bo bym miał 100 zł, to bym miał jedzenie, a ma rentę, jest po zawale i coś tam, i że on nie pije, że on nie pali i tak dalej, że ma 700 zł renty. Musi przeczekać do jakiejś emerytury pomostowej i w ogóle, i w ogóle. I ja mówię, dobra, wie pan co, ja panu dam, mówię, te 50 zł, czyli razem 100 zł, ale przyjdzie pan jutro i pan umyje okna i pościąga pan takie, mamy tam naklejki w Katowicach.
I ja się ciężko ściągam, mówię, niech pan weźmie sobie suszarkę, zgrzewarkę. I on oczywiście, proszę panią, przyjdę, ja będę 9. punkt tutaj u was, ja te okna wszystkie pomyję, zobaczy pani, będzie pani zadowolona i tak dalej, ja się odwdzięczę i tak dalej. I 1000 razy, że on przyjdzie, że nam tak pięknie te okna zrobi i tak dalej. I powiem wam, że nie przyszedł. Normalnie po prostu ja się chyba nie nauczę w ogóle, nie wiem, po prostu w takich sytuacjach ja wiem, że pewnie napiszecie, że może się coś stało i tak dalej. Ja myślę, że nie, że po prostu oszust taki, który, ach, Jezu, po prostu, naprawdę, ale zobaczcie, dostał 100 złotych. Zrobienie tych okien zajęło było naprawdę chwilę, tym bardziej, że podobno jest w domu na rencie i tak dalej. No i nie wiem, tracę po prostu jakąś wiarę w ludzi i nie wiem, po prostu nie wiem. Tracę wiarę i po prostu... I doczekaliśmy się, słuchajcie, naklejeczek.
Nie, jeszcze raz nagrasz.
Aha, ha, ha. No, co mi chcesz powiedzieć?
<laughs> Bo jest błąd. Nie, jest błąd.
Gdzie jest błąd?
Pani napisała nam, że przez jedno N się pisze profesjonalny.
Profesjonalny? No raczej.
O, przez dwa.
Nie, serio. No właśnie. Popatrzmy teraz, czy tutaj wszystko się zgadza. No nie, profesjonalny przez 2N. Nie, no po prostu się zaszczelę. Jeżeli jesteście z Gliwic albo macie kogoś tutaj się leczy, to mamy takie kremy, które rozdajemy też w prezencie. Powiem tu na YouTubie, żeby potem nie było. Możecie sobie właśnie przyjść tutaj do nas i to jest na przykład taki żel i kremy, które się używa w trakcie chemioterapii, czy na przykład taki żel, który możemy używać w trakcie radioterapii przed i po, żeby właśnie skóra nie była odparzona. No, także mamy w prezencie, możecie nas odwiedzać. Zobaczcie, to jest Emilki ulubiony perfum. To jest Celebrity. Co to jest jaka podróba, Emilka? Czego?
A ja nie wiem. <laughs> Nie wiem.
A czy jest podróba? No to
Nie wiem, ale on jest bardzo mocny.
wiem, nie wiem. Nie wiem.
Bardzo, znaczy mocny, taki trwały bardzo.
No, ale bo się pytałyście, my to akurat przez naszą fryzjerkę zamawiamy, ale myślę, że spokojnie w internecie też to kupicie.
Bardzo trwały.
Nie sprawdzałam, ale na pewno. I uważasz, że te perfumy się długo utrzymują?
Ten tak, ten bardzo długo.
No właśnie, mój tak samo. Jak to mi dziewczyna napisała, że u niej w ogóle turbo słabo.
No bo twój jest delikatniejszy. A mój jest taki mocniejszy.
Tylko że wiesz, swoich perfum się Boże, wy mnie
Dla mnie to jest zapach zimy, bo ja jakoś tak to kupiłam w zimie i moja kurtka tak <laughs> pachnie zimowo. No i to zapach zimy.
Tak? No, ale to się naprawdę długo utrzymuje.
Tak.
Ja w ogóle ostatnio sobie obiecałam, że nie będę mówić nic o perfumach, bo to się jakoś tak odmienia i ja tego się nie umiem nauczyć. Nie ma
Jeden perfum, dwa perfumy, nie wiem.
perfum, wszystko jest chyba w liczbie mnogiej.
Zapach mów. <laughs>
Perfumy, perfum. <laughs> Ładny zapach, no. <laughs>
No.
Słuchajcie, jeszcze pani dzisiaj w piekarni po prostu się prawie że na mnie wydarła. Takim tonem, takim nerwami, bo wbiła złą cenę na terminal i do mnie, czy ja pozwoliłam pani przyłożyć kartę do terminala? <laughs> Tak do mnie, rozumiecie? I normalnie mówię, no po prostu nie wierzę. Ja mówię, ale czemu pani na mnie krzyczy? Czy ja pani pozwoliłam przyłożyć kartę do terminala? Nie, naprawdę, słuchajcie, ja nie wiem. Czasami mi się wydaje, że niektórzy ludzie tak strasznie nienawidzą swojej pracy, że potrzebują szukać dowartościowania się w tym, że właśnie na kimś się wyżyją albo na kogoś nakrzyczą, że jak, nie wiem, tak mi się wydaje, że często właśnie się z tym spotykam, że dobra, nieważne, słuchajcie, nieważne, bo nie wprawiajmy się w jakiś negatywny nastrój, ale jakaś, powiem Wam tak szczerze, wczoraj oglądałam dokument Ani Przybylskiej, akurat był na TVP1. Mnie śmierć Ani Przybylskiej jakoś bardzo dotknęła i w ogóle nie wiem, co mnie po prostu opałętało, że ja ogólnie nie oglądam żadnych filmów, gdzie wiem, że jest jakikolwiek motyw raka, nie czytam żadnych książek, dlatego nawet nieraz się odzywało do mnie wydawnictwo, że jakaś tam pacjentka napisała książkę i tak dalej i że czy ja ją po prostu gdzieś tam zrecenzuję, czy tam ją polecę i tak dalej. Oczywiście to są takie współprace płatne. I ja zawsze tego odmawiam. Mimo że mogłabym zarobić kasę w zasadzie za przeczytanie książki, za polecenie Wam jakiejś książki, która jest jakąś historią i pewnie jest piękną historią i mogłaby na pewno pomóc wielu osobom, którzy, znaczy tak się domyślam, bo nie przeczytałam tych książek, ale po prostu nie mogę, bo mnie to tak dobija, ja po prostu czuję takie wewnętrzne cierpienie, jak czytam albo słucham o osobach, które chorowały na raka. A wczoraj jakoś tak po prostu jeszcze mój Dawid mówi, że nie, bo jest tam mecz jakiejś siatki czy czegoś tam. A ja mówię, nie, ja w ogóle nie oglądam telewizora, nic, Netflixa, nic, mogę sobie raz obejrzeć w życiu film i tak dalej. No i on w końcu, wiecie, mówi, to oglądaj, oglądaj już. Oczywiście przez cały film w ogóle płakałam, nie obejrzałam tego do końca, że jak już ona już tak chorowała i na tym, i już była w szpitalu i tak dalej, to już wyłączałam. Ja mówię, po prostu Dawid, mówię, czemu ty mnie nie palniesz w łeb? Ja nie chcę takich rzeczy oglądać, bo mi to tak jest źle i dzisiaj wstaję i mi tak dalej źle i tak czuję po prostu tą całą tą historię i tak, wiecie, mi po prostu smutno. No i nawracając do tych książek, dlatego ja też po prostu nie zgadzam się i nie recenzuję takich książek i nie polecam, bo ja ich nie chcę czytać, a jeszcze bardziej film się obejrzy, koniec, a książkę ja nie mam tak czasu, że po prostu ja sobie tą książkę przeczytam w jeden dzień, tylko ja książkę czytam czasami 3 tygodnie, czasami 4 i tak dalej. I wiecie, wracać do czegoś i przeżywać z kimś chorobę na nowo nie jestem w stanie. Jak ja chorowałam na raka, to ja nie czytałam nic, żadnych książek, żadnych poradników, żadnych historii pacjentek, nie szukałam żadnego forum i tak dalej, żeby tam mnie gdzieś przyjęli na przykład do syrenek, czyli do tych pań, co są po raku szyjki macicy, czy tam po usunięciu narządów rodnych. Nie chciałam. Ja tam raz coś zaczęłam czytać, pamiętam właśnie u tych syrenek, to jakieś było forum otwarte i tak dalej. I ja po prostu się tak źle czułam, tak mi było źle na sercu, tak się czułam niefajnie, że stwierdziłam, że ja po prostu nie chcę, bo to nie działa na mnie dobrze. Jak mam jakieś pytanie, to ja sobie idę do pani doktor jednej, drugiej, albo szukam centralnie rozwiązania na mój problem, a jak ja czytałam w tym forum te problemy innych kobiet, to od razu się wydawało, że ja to wszystko mam i no i tak powiem Wam, i tak jeszcze taką mam też, teraz stoję w korku, więc tak sobie z Wami rozmawiam, sorry, że jest takie światło prześwietlone, ale tak jakoś teraz mnie naszło i tak sobie wczoraj oglądałam ten film i tam było powiedziane, że Ania Przybylska w momencie, nie wiem, czy urodziła wszystkie trójkę dzieci, czy to było po pierwszym dziecku, ale że w ogóle, że zaczęła zwracać uwagę bardzo na zdrowie, zaczęła chodzić, badać się i tak dalej i jakby miała takie przeczucie i to chyba, nie wiem, czy to powiedział mąż, czy to powiedziała mama, że jakby Ania miała przeczucie, że coś jest nie tak, że dlatego stąd ta ciągła jakby diagnostyka i to drążenie tematu i tak dalej. I właśnie potem też nie wyczaiłam tego momentu, bo ona miała rezonans magnetyczny jamy brzusznej, bo Ania Przybylska miała raka trzustki i po prostu tego nie wyczaiłam. Skąd rezonans brzucha? Czy już coś to było, że no właśnie, ale chyba to było na rezonansie, że pani doktor tam widziała jakąś zmianę. No nieważne, no może sobie zrobiła prywatnie rezonans jamy brzusznej, nie wiem, może tak było, wiecie, stać ją było, to czemu nie? Na rezonans magnetyczny, rezonans magnetyczny można wykonać prywatnie i nie trzeba mieć w ogóle na to żadnego skierowania. No mniejsza o to, no ale było tam właśnie powiedziane o tym, że ona miała takie przeczucie i powiem Wam, że ja tak samo, ja miałam przeczucie od bardzo długiego czasu, że ja będę chora na raka. Naprawdę, naprawdę. Ja pamiętam nawet, jak miałam jakiś taki gorszy humor czy coś takiego, to pamiętam, że nawet kilka razy mojemu Dawidowi powiedziałam: Dawid, ja czuję, że ja będę miała raka, ja czuję, że będę miała raka. No i teraz słuchajcie, są jakby dwie strony. Być może stało się tak dlatego, że no nie wiem, że przyciągnęłam to do siebie, aczkolwiek to nie była jakaś myśl, która mnie, wiecie, nie opuszczała, że ja po prostu codziennie, to były jakieś takie, wiecie, kilka razy w życiu mi się taki przebłysk, takie coś do mnie przyszło, takie, że ja to po prostu ewidentnie czułam. Tak samo jak ewidentnie czułam to, że ta zmiana, którą ja widziałam na rezonansie wtedy, że to jest zmiana onkologiczna, mimo tego, że ona była opisana jako po prostu jakaś torbiel zapalna i tak dalej, miałam brać na to antybiotyki, to słuchajcie, no ja to tak drążyłam, nie mogę Wam tego wytłumaczyć, naprawdę, więc czasami jak do mnie piszą osoby, że coś czują i tak dalej, to ja zawsze mówię, podążaj za swoją intuicją, jeżeli czujesz, że coś jest nie tak, że coś zostało nie do końca zdiagnozowane, że jakby wizyta u lekarza nie dała Ci takiego spokoju, to po prostu musisz to drążyć, bo takich sytuacji jest bardzo dużo, że gdzieś tam, no gdzieś tam po prostu się okazuje, Że ta diagnoza na przykład nie była do końca dobra. No i to jest ta właśnie ta pierwsza strona, prawda, że gdzieś tam człowiek sobie to przyciągnął, tylko właśnie mówię, to były sporadyczne myśli, które się pojawiały rzadko, ale się pojawiały. A druga strona jest taka właśnie, że gdzieś to właśnie była ta intuicja, prawda, gdzieś to w środku człowiek niektóre rzeczy czuje, niektóre rzeczy wie, niektóre rzeczy jest w stanie przewidzieć, tylko my tak nam ciężko czasem zaufać tej intuicji i ciężko nam poddać się tej intuicji. Tym bardziej, jeżeli ta intuicja mówi nam o rzeczach, które nie chcielibyśmy, żeby się wydarzyły. Na pewno w tym filmie, słuchajcie, jak ktoś oglądał, dajcie znać, czy oglądaliście ten dokument o Ani Przybylskiej i dajcie znać w ogóle, co myślicie o tym dokumencie, bo ja tak się, wiecie, zastanawiam nad jedną rzeczą, też wczoraj miałam taką rozkminę, bo jakby w tym filmie Ania była też przedstawiona jako osoba, która bardzo, bardzo broniła swojej prywatności, która wnerwiała się na paparazzi, na dziennikarzy, która no po prostu chroniła też swoje dzieci i dla niej ta rodzina była najważniejsza i tak dalej, i tak dalej. No i ja nie wiem, czy ona by była szczęśliwa z takiego dokumentu, gdzie są właśnie powyciągane filmy jej z dzieciństwa, jej dzieci, jak były malutkie, ogólnie jej małżeństwa. Nie, ciekawa jestem, co na moim zdaniem by nie była zadowolona, wręcz byłaby zła, bo jakby jakie przesłanie też miał ten film, nie? Jakby tak zawsze jak sobie podchodzę do jakiegoś filmu, to zastanawiam się, jakie on ma przesłanie. Dla mnie no jest to autobiografia, powiedzmy, czy tam biografia. Przesłanie tego filmu nie jest żadne dla mnie, jest po prostu smutne. Jest po prostu smutne i no nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Myślę, że była niezadowolona, więc dajcie mi znać, czy oglądaliście i dajcie mi znać, co uważacie właśnie w tym temacie, czy takie osoby, czy ogólnie, no nie wiem, no ja wiem, że te osoby już nie żyją i jakby tutaj decyzyjność spada na rodzinę. Często te decyzje są podyktowane też gratyfikacją finansową, tak to nazwijmy, gratyfikacją to nie jest dobre słowo, po prostu zapłatą, pieniędzmi i tak dalej. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc. <clears throat> Ja bym raczej nie chciała, żeby po śmierci ktoś o mnie film nagrywał, raczej mi to nie grozi, wiecie. Ale ogólnie, gdybym ja żyła i na przykład chciała sobie taki film sobie nagrać, albo chciałabym napisać książkę, to owszem, ale nie wiem, no jeżeli, nie wiem. Dobra, nieważne, słuchajcie, także chciałam wam powiedzieć, że czasami musicie też zaufać swojej intuicji. Patrzcie, jaką ładną gipsówkę kupiłam dzisiaj w Lidlu i powiem Wam, że była w dobrej cenie, bo ostatnio kupiłam w kwiaciarni. Ja wiem, że w kwiaciarni jest wszystko drożej, no i wiadomo, że muszą zarobić, ale naprawdę przepłaciłam srogo, więc kupiłam nawet takie 3 bukieciki i myślę, że to będzie ładnie wyglądać. W ogóle mi się strasznie, strasznie gipsówka podoba.
I to jest taki kwiatek, który, wiecie, jest idealny dla mnie i jakby, no, nawet ładnie wygląda, jak jest wysuszony. Co tam, Perucio? Chcesz się przywitać? Chcesz się przywitać? Powiedz dzień dobry, dzień dobry wszystkim, kochanym moim widzom. Co tam u Was słychać? Czy sobie leżycie i odpoczywacie tak jak ja cały dzień? Czy macie takie fajne żyćko? Gdzie idziesz? Już nie chcesz się przytulać? Nie, nie, nie. No, także idę wsadzić do wazonu. Mam w tle nasze słoiczki z dżemikiem truskawkowym i z kompocikiem truskawkowym. Także będą zapasy. Jeszcze musimy zrobić właśnie z malin. Ja tak za dżemami nie za bardzo, ale czasami właśnie jak są naleśniki, nie? Czy jakiś taki dodatek, to jak najbardziej. Mój Dawid w ogóle uwielbia kompot. No i jak goście przyjeżdżają, właśnie taki niedzielny obiad, to zawsze jest kompocik. No teraz jeszcze musimy tylko właśnie malinki zrobić, bo ja z kolei lubię takie, lubię maliny, sok z malin na przykład, jak się źle czuję, jak mam gorączkę, właśnie maliny fajnie zbijają temperaturę, więc no, więc będziemy dalej w produkcji. Sometimes when I feel like you. Aha. O, to są moje jedne, słuchajcie, z ulubionych lodów. Nie będę ich jeść, tylko sobie tak szkubnę, tak po prostu sobie szkubnę na smaczka, bo mi tak ochota naszła. One są tak dobre. Mówiłam, ale moja Jagodzina się przeprosiła z tą matą. On dostał ją na urodziny, Dawid dostał tą matę z, nie wiem, naprawdę, z 3-4 lata temu i teraz nagle kręgosłup go coś tam, coś go uwiera i leży na tym i mówi, że to mu jakąś tam ulgę przynosi. No nie wiem, nie wiem. Myślę, że tą matę kupiłam z 4 lata temu, z 5 i no, moja Jagodzina się dopiero teraz z nią przeprosiła. <laughs> Wyciągnął sobie i leży, bo go kręgosłup boli, no i mówi, że coś mu to daje. Pamiętacie, jaki był szał kiedyś na tematy, wszędzie to reklamowali. Ja już tak mam, że jak znajdę wygodne buty, to muszę sobie kupić, słuchajcie, drugą parę, bo no, po chemioterapii cierpię na neuropatię i naprawdę dla mnie znalezienie dobrego buta, który po prostu jest dla mnie wygodny, który nie jest za twardy i tak dalej, i tak dalej, graniczy z cudem, więc Więc ja chyba mam coś z głową, bo mi się wydawało, że zamówiłam jedną parę butów. Jezu, wiem, zamówiłam sobie takie jeszcze fajne buty, ale ciekawe, czy będą, czy nie będą właśnie nie uwierać. I kupiłam sobie takie same kwiatkowe, tylko z takim mocno różowym kwiatem, dlatego że nie było już mojego rozmiaru w tym takim jasnym kolorze. Po prostu kocham te buty, uwielbiam. Boże, gdzie jest kamera tu? Te buty, te są takie bardziej wyraziste, ale są dla mnie, są tak wygodne. Mówię, muszę sobie kupić drugą parę, bo ja potem, wiecie, nie lubię kombinować, szukać i tak dalej, bo no bo wiadomo, żeby też poczuć but, trzeba trochę w nim pochodzić. To, że ja się przejdę w sklepie w bucie, to jeszcze o niczym nie świadczy. No i kupiłam sobie takie buty. O, po prostu wiem, ja jestem królową kiczu, ale zobaczcie to. I te koraliki. <laughs> Zobacz, się boję, że będą twarde, ale normalnie po prostu bajer, bajer, muszę je założyć na nogę. Pokażę Wam tutaj z bliska. Jakieś gwiazdeczki, koraliczki. No, królowa kiczu jest tylko jedna, pamiętajcie. Zobaczymy, czy są wygodne. Przepraszam, przepraszam, bo jak to zwrócę, to proszę tego nie pogryźć, jak będę to zwracać. Dobra, o, patrzymy. Jest na jeden palec, więc spoczko. Ojej, jej, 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 już czuję, że mi jest niewygodnie chyba. Dobra, teraz tak, koraliki na dół. No, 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 dzideczku. Czekajcie, jak to teraz zawiązać, żeby to było dobrze. Ej, perełcia, moja perełcio, proszę cię bardzo, proszę cię bardzo, zachowuj się trochę. Zachowuj się trochę, bo normalnie oszaleję z tobą. O kurczaku. No, no, no. Dobra, i teraz spróbujemy przejść się kawałek. Wydaje się nawet, czekajcie, spróbuję. No tak, troszkę niestabilnie, może trzeba by to było jeszcze bardziej tak związać. Tak na 5 sekund, tak lata ta noga trochę właśnie. O, trochę mocniej, teraz za mocno zaś. No nie wiem, to takie buty, powiem Wam szczerze, tak na chwilę to i może, ale tak na dłużej To mogą być, słuchajcie, niewygodne. Amor, amor.
Violetty Villas. Kto tak naprawdę ma rację? Czy faktycznie zły jest syn i cała rodzina, która chce artystkę wykorzystać? Czy
Słucham właśnie podcastu Justyny Mazur o Violetcie Villas. Dajcie w ogóle znać, czy słuchacie Justyny Mazur. Ja po prostu uwielbiam tą kobietę, uwielbiam, jak ona opowiada, chociaż już takich kryminalnych nie oglądam w ogóle odcinków, bo mnie to trochę stresują, ale oglądam po prostu takie rozmowy, jeżeli chodzi właśnie o otyłość, o operacje bariatryczne, jak rozmawia z mężem, no i właśnie teraz słucham historii Violetty Villas. Mega ciekawe to jest wszystko. Dla mnie no, zawsze, zawsze to była taka postać, jakby to powiedzieć, fascynująca. No i właśnie słucham teraz, wiecie, o Violetcie Villas, jej historii, no i masakra, po prostu powiem Wam, jak to jest, że nie, że człowiek ma pieniądze, że ma sławę i jakby kończy jak kończy, nie? To jest przerażające, także jeszcze wiem, że w następnym podcaście będzie chyba o Michaelu Jacksonie, też sobie chętnie właśnie posłucham. Ja w ogóle lubię takie biografie znanych osób. Mam nadzieję, że nagra kiedyś o Marilyn Monroe też. No co tam moje tego lilulki? Jezu, ja nie chcę mi się tych ubrań po prostu <laughs> sprzątać. Normalnie po prostu nienawidzę, nienawidzę sprzątać ubrań, po prostu nienawidzę układać ich w szafie. Mogę robić wszystko, mogę po prostu robić wszystko, ale to jest po prostu coś, czego nienawidzę całym sercem i nie umiem utrzymać porządku w szafach. Ja nie umiem. No po prostu nawet jak ja sobie poukładam i mam przez 2 tygodnie poukładane elegancko, to za 2 miesiące już mam bajzel. Nie wiem, od dziecka tak mam, od dziecka, naprawdę. Moja mama potwierdzi. Nawet to, jak mi kiedyś wyrzuciła ubrania z szafy przez balkon, nie, mamusiu? No, a ja sobie siedziałam na ławce ze znajomymi i widziałam, jak forgają moje ciuchy. Czy to pomogło? Czy to była jakaś szkoła życia? Czy to wpłynęło na to, że ja teraz mam porządek w szafie? Nie, absolutnie. Nic to nie pomogło. No. Nie, no trzeba zrobić porządek znowu z tymi... Nie, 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 nie. Nie, perełcia, nie. Nie będziemy tego robić. Nie będziemy tego robić. Powiedz mi, co trzeba w życiu zrobić, żeby być takim kotem potem, co? Trzeba być bardzo dobrym człowiekiem, żeby trafić potem do takiego domku, gdzie wszyscy kochają, a ty sobie możesz tylko leżeć i odpoczywać. Tak. No ale ciekawe, czy jest reinkarnacja też, nie? Tak jak to i niektóre religie świata, w niektórych religiach świata jest to jakby, wiecie, podstawa wiary. Och, mój Dawid śpi na takiej, wiecie, profilowanej poduszce, ja nie lubię. W ogóle Chcę Wam opowiedzieć ostatnią historię. I naprawdę zwierzęta są mega mądre, mega mądre. Lila i Perełka są mega ze sobą związane. To są siostry, one od urodzenia są razem, tutaj są razem i mimo tego, że się, wiecie, napierdzielają, biją, to jak jednej nie ma, to druga od razu płacze, szuka ją. No i nie dzisiaj w nocy, tylko przedwczoraj ktoś miauczy pod drzwiami w nocy, nie wiem, która to już była, dajmy na to trzecia. I miauczy, i miauczy, i miauczy, w końcu wstałam, bo i tak chciałam iść do toalety. Patrzę, Lila miauczy. Ja mówię, no niemożliwe, przecież Lila nigdy nie miauczy, zawsze miauczy Perełka. Lila jest w ogóle mega cicha. No i zaczęła się, słuchajcie, przytulać, giziać, miauczyć, wchodzić na mnie, wiecie, ja na tej toalecie, ona na mnie, po buzi i w ogóle. Ja mówię, o nie, mówię, pewnie będzie miała ruję znowu, po prostu mówię, w łeb sobie szczelę. Ale jakoś, wiecie, poszłam dalej spać i ona ciągle miauczy i miauczy i miauczy pod tymi drzwiami. Ja mówię, no chyba oszaleję, znowu wyszłam z pokoju. No i mówię, a gdzie jest Perełka? Ja mówię, skoro jest sama Lila. I tak mi coś, wiecie, w głowie mi się zaświeciło. Okazało się, że mój Dawid zamknął Perełkę w pokoju i o dziwo Perełka była cicho i nie miauczała w tym pokoju, nie wiem, spała czy cokolwiek. A Lila, słuchajcie, tak jej brakowało, że ona po prostu przez to, że tak wiecie, kładła się na mnie, miauczała głowę, wchodziła na mnie, po prostu chciała, żebym, nie wiem, znalazła Perełkę i tak dalej, bo ona się tak nie zachowuje. Właśnie Lila jest taka stonowana w emocjach i w uczuciach, ona kiedyś bardziej się tak chciała giziać i tak dalej, a teraz jak już ma ochotę, to pancia przyjdzie. Perełka jest taka bardziej właśnie uczuciowa, a Lila nie, więc dlatego ja byłam zdziwiona. Ja mówię, to nie jest podobne do niej. No i jak już Perełka wyszła, no to już były szczęśliwe, zaczęły się lizać i tak dalej. No więc... No i widzicie, nawet niby taka błahostka, jednak Lila chciała zwrócić moją uwagę i tak dalej, żebym gdzieś tą perełkę jej znalazła i tak dalej. No i dlatego też miauczała całą noc pod drzwiami. Nie. No i znalazła siostrzyczkę. Także tak, kochani, my jedziemy teraz ze znajomymi w góry. Jedziemy w góry i muszę się spakować. No i wkurza mnie to, bo znowu się zepsuła pogoda i jak człowiek idzie za granicę, to bierze jeden sweterek i po prostu stroje kąpielowe i wszystko na krótki rękawek. A jak jedziesz w Polskę, jeszcze w góry, to nigdy nie wiesz. Dobra.